Siemanko ludziska, witam was w kolejnym materiale handlowym. Dużo się zmieniło od czasów poprzedniego filmu, dużo też zarobiliśmy, ale teraz czas iść do przodu i powiedzieć wam, co uważam, że będzie dziać się z rynkiem w kolejnych dniach. Więc póki co wygląda to dobrze od strony tego, w co zainwestowaliśmy, co sprzedaliśmy, ale przejdźmy sobie od razu do drużyny tygodnia, która wciąż jest w paczkach. Mówiłem wam na poprzednim filmie o tym, że ta drużyna powinna pójść w górę i w większości przypadków tak się stało. Jedyny, kto się troszkę zatrzymał, jest Bellingham, ponieważ dostaliśmy też nasze pierwsze przecieki a propos drużyny, którą dostaniemy w piątek, kolejnej promocji, którą dostaniemy. Będzie to Trailblazers, czyli zawodnicy, którzy mieli dobry start sezonu i teraz będą w promocji, która no, będzie w piątek, więc w tej promocji zobaczymy prawdopodobnie właśnie takie karty jak Bellingham, jest już też w przeciekach Smith i wiele różnych innych piłkarzy, być może zobaczymy Felixa, może Cancelo, zobaczymy. W każdym razie przez to, że mamy te pierwsze przecieki tych piłkarzy, to to zatrzymało trochę w ryzach wzrost Bellinghama, ale oprócz tego wszystkie karty poszły w górę i tak samo na Bellinghamie również można było zarobić, tylko po prostu trzeba było z niego wyjść troszeczkę wcześniej, co też zrobiliśmy razem z naszymi handlarzami oraz też na moim Twitchu, no i wszędzie, gdzie możecie mnie spotkać. Wszystkie inne karty pięknie poszły w górę, więc możecie jak najbardziej albo je teraz sprzedawać z profitem, albo też jeszcze chwilę poczekać, bo uważam, że im dalej w tygodniu, tym jeszcze jest szansa, że one troszeczkę podrosną. Mówię, z Bellinghamem będzie pewnie problem, żeby jakoś masywnie odbił, przez to, że właśnie, no, przed chwilą wam wyjaśniłem dlaczego, ale uważam, że jeszcze Watkins czy Grimaldo być może jeszcze dzisiaj troszeczkę, liczę na to, że jeszcze troszeczkę pójdą w górę, bo mam jeszcze kilku, których chciałbym sprzedać, mam też kilka innych kart, ale do tego przejdziemy sobie później. W każdym razie najważniejsze jest to, że jeśli zainwestowaliście razem ze mną w weekend w te karty, to jesteście pięknie zarobieni i teraz wy musicie sobie odpowiedzieć, czy chcecie jeszcze być odrobinkę pazerni i zobaczyć, czy jeszcze dzisiaj rynek pójdzie troszkę w górę, czy już może coś się zacznie wydarzać, co zacznie go zbijać. Mówiłem wam też o złotych kartach. Złote karty również właściwie w poniedziałek odbiły ze swojego najniższego punktu, wręcz wróciły do punktu piątkowego, można powiedzieć, jeszcze sprzed promocji, więc jeśli macie karty pokroju szczególnie Saliby, czy Rodrigo, czy może nawet Griezmanna, to zastanowiłbym się poważnie nad sprzedażą dziś, ponieważ w kolejnych dniach możemy zobaczyć spadki na złotych kartach, bo taki jest cykl FIFA, że im dalej, tym złote karty bardziej spadają, to jest nieuniknione. Pytanie tylko, czy wydarzy się to już dzisiaj, czy może jutro, czy pojutrze. Pamiętajcie, że w zeszłym tygodniu w środę dostaliśmy dosyp dwóch albo trzech paczek za 50 tysięcy nie w piątek, w środę o 19, więc być może teraz zobaczymy to samo. Teraz oczywiście mamy wtorek, więc być może dzisiaj dzień będzie spokojny i jeszcze karty będą w miarę wysokie ceny trzymać, ale pamiętajcie, że każdy kolejny dzień to już jest ryzyko trzymania kart, bo każdy kolejny dzień to już jest coraz bliżej promocji. Promocja zawsze wprowadza panikę i jesteśmy też zależni oczywiście od tego, co EA da nam o 19 i prawie codziennie możecie też mnie spotkać na Twitchu, gdzie razem obczajamy sobie ten content. Więc jeśli macie złote karty, Poważnie bym się zastanowił nad sprzedażą ich. A teraz przejdźmy do Road to the Knockouts, czyli drużyny z Champions League, która jeszcze jest w paczkach. Najpierw porozmawiamy sobie o tej, która jest w paczkach, a potem przejdziemy o tej, których w paczkach już nie ma, czyli pierwszej drużynie. Ale teraz druga drużyna, w której są takie gwiazdy jak Lewandowski, Dembele, Di Maria itd. Pytacie się mnie często, kiedy go sprzedać, szczególnie Modricza, bardzo dużo osób go trafia, to też zbiło jego cenę. W tej chwili bardzo możliwe, że, no bardzo możliwe, to nie wiem, czy powinienem używać takich słów, ale wydaje mi się, że ponieważ te karty są w paczkach aż do piątku, a będzie jeszcze panika pewnie lekka spowodowana kolejną promocją. Jeśli weźmiecie te karty teraz, to wiąże się to z ryzykiem, bo one jeszcze mogą spaść, bo są w paczkach aż do piątku. Więc moim zdaniem, jeśli nie chcecie podejmować żadnego ryzyka, to jeszcze bym się z tymi kartami wstrzymał do czwartku po nagrodach czy po marquee matchups, czyli po 19, jak dostaniemy kolejne ważne mecze. To wtedy myślę, że te karty jeszcze mogą zaliczyć niższą cenę niż tą, którą widzicie teraz na ekranie. Nie jest to w żaden sposób pewne, bo można przykład wziąć takiego Lewandowskiego, który uważam, że na pewno jak Liga Mistrzów wróci, to będzie wyżej niż jest obecnie, ale pytanie jest, czy znów może trochę zostanie zbity z ceną, zanim jeszcze ponownie urośnie, bo na pewno gdy te karty wyjdą z paczek i w kolejnym tygodniu, dwóch na pewno one będą rosły, ale na przykład w weekend można było Lewandowskiego brać spokojnie za 420, 410 nawet tysięcy, a w tej chwili jest już za 460, więc to już jest ryzykowna cena brać go za tyle. Ja bym lepiej poczekał, czy w czwartek rzeczywiście te ceny jeszcze nie zostaną troszeczkę zbite, bo teraz są troszkę inwestowane, trochę jest oczywiście mniejszy zasób, bo mniej paczek na rynek weszło ostatnio, po lidze weekendowej ludzie już się wysprzedali, etc. To jest ryzyko, jeśli chcecie wejść te karty teraz. Tak, ja uważam, że one odbiją, ale ja jeszcze poczekam, czy nie będzie lepszego momentu na wejście w nie, no bo są wciąż w paczkach. Team of the Week wychodzi z paczek w środę, więc to jest zupełnie inna trajektoria, ale i tak uważam, że większość z nich powinno wciąż rosnąć po wyjściu z paczek, tylko faktycznie w czwartek mamy często ten tak zwany dip, czyli załamanie na rynku, chociaż lekkie na nagrodach i innych rzeczach, więc te karty mogą potencjalnie w czwartek, piątek troszeczkę spaść, czyli teraz mogą pikować do wtorku, a potem mogą troszkę po środzie znowu zacząć spadać, a potem znowu będą coraz wyżej, jak wyjdą z paczek, tylko oczywiście nie inwestujemy w żadnego Alderweirelda, ani Alderweireld, ani żadnego Andersena, tylko to jest bardziej kwestia, mi się najbardziej podoba Watkins i najbardziej mi się podoba Grimaldo z tej drużyny. Fara moim zdaniem, no, z jakiegoś powodu linki z Serie A z Napoli nie wzrastają jakoś poważnie, więc zastanowiłbym się, czy w niego jakoś bym chciał na dłużej inwestować. On ma bardzo podobne zachwiania w ciągu ostatnich kilku dni. Martinez. Od Martineza trzymałbym się z daleka, bo on może dostać zawodnika miesiąca, więc jak dostanie zawodnika miesiąca, to ta karta totalnie pójdzie w dół, więc bym na niego uważał, jeśli jeszcze go macie. No i mówię, jeśli chcecie pewny profit, to teraz powinien być pierwszy tak zwany peak ten kart. Już go widzimy, że one są bardzo wysoko teraz. Ja nie mówię, że one są nisko, bo one teraz stoją bardzo wysoko, więc jeśli chcecie sprzedać na tym tak zwanym pierwszym piku, to możecie to zrobić właśnie dzisiaj, może wieczorem, może po południu. Zobaczcie po prostu, jak te karty będą stać i czy cena Was satysfakcjonuje. Jeśli braliście te karty wcześniej, to one powinny jeszcze troszeczkę dzisiaj odbić, ale potem każdy kolejny dzień do piątku to może być lekki spadek i potem dopiero mogą zacząć ewentualnie odbijać. Też to jest oczywiście zależne, jak silna będzie, jak mocna będzie ta promocja w piątek. Słyszałem, że szykuje się mocarna promocja, więc Po piątku różne rzeczy mogą się dziać i ja raczej wolę być na czysto, znaczy chcę mieć wszystkie coinsy raczej dostępne na piątek, oprócz kart RTTK. Możliwe, że zapakuję się w kartę RTTK, zobaczymy. A jeśli chodzi o pierwszą drużynę RTTK, ta, której już od dawna nie ma w paczkach, no to one pięknie właściwie rosną, odkąd wyszły z paczek. Teraz na niektórych kartach widzimy lekkie spadki jak Kalulu, ale generalnie i tak no w proporcji tego, znaczy w porównaniu do tego, co było w weekend, a teraz jak braliśmy te karty po 140, 130 tysięcy, to w tej chwili one wszystkie poszły około 50 tysięcy w górę albo i wyżej. Tak samo Saka uważam, że jest świetną, jeśli macie większy budżet, jest świetną, no, długoterminową inwestycją, bo jak wróci Liga Mistrzów, to na pewno ta karta odbije. Ja co prawda jednego flipnąłem, bo wziąłem go w nocy za 715 na PC i sprzedałem za 800, bo no, to jest potężna cena, nawet go wystawiłem troszkę niżej na licytację, a i tak mi zszedł za 800, więc no cieszę się bardzo z tego profitu, ale i tak uważam, że te karty będą wyżej, tylko po prostu no, ja chcę obracać coinsami cały czas, a potem zobaczymy pod koniec tygodnia, może znowu ze wszystkiego wyjdę. Będę Wam oczywiście na bieżąco o wszystkim mówił. Tylko jeszcze wracając właśnie do Ligi Mistrzów i tych kart RTTK. Bardziej w sumie zwróciłbym uwagę na karty, które już mają jedną wygraną w zanadrzu, czyli no akurat wiem, że teraz powiedziałem o Sace, który i tak uważam, że będzie odbijał, ale to jest droga karta, więc no wiadomo, że nie każdy będzie chciał trzymać tak drogą kartę, blokować sobie tyle coinsów i czekać 2 tygodnie. Jeśli chcecie z tańszych budżetów, to właśnie spójrzcie na karty, które mają już jedną wygraną, jak Laimer, jak właśnie Lewandowski, jak Modric. Zobaczcie, na przykład jak wróci Liga Mistrzów i Barcelona będzie grała z Szachtarem i potem Real będzie grał z Bragą. No to są, no nie można mówić, że pewniaki w piłce, wszystko jest możliwe. Raczej te mecze zostaną wygrane przez faworytów. No to wtedy już mamy 2 na 2 upgrade'y i te upgrade'y wydarzą się szybciej. Więc jak wydarzą się szybciej, no to wiadomo, że szybciej zobaczycie profit, więc to jest coś, na co zwróciłbym uwagę, że jeśli chcecie w coś zainwestować, to zwróćcie uwagę szczególnie na tych ziomeczków, którzy albo ziomeczki, chociaż nie wiem, czy tam są jakieś dobre inwestycje z tymi kobietami, ale w każdym razie no wiadomo, że bardziej pewni są ci, którzy mają jednego wina, ale też trzeba zwrócić uwagę na to, że te karty, których dłużej nie ma w paczek z pierwszej drużyny RTTK, też będą bardziej odbijać, bo jest coraz niższy, no znaczy w ogóle nie ma zasobu z nich, więc dlatego te karty i tak, ponieważ przez swoją rzadkość i tak będą szły w górę. Idealnym przykładem tu jest Dodo, którym właściwie flipuję codziennie z jakiegoś powodu. To jest karta, którą cały czas mam w obserwacjach i cały czas ją sprzedaję. Nawet dzisiaj wypatrzyłem jednego za 70, sprzedaję ją za 87,5, więc naprawdę można też super cały czas flipować. No jeśli wpadacie na mojego Discorda, na mojego Twitcha, to wiecie, że cały czas aktywnie właściwie handlujemy, ale to nie znaczy, że nie można robić inwestycji dłuższoterminowych, bo szczególnie te karty żywe to jest majątek, czyli żywe, ja tak no nie mówię, <laughs> wszyscy oni żyją, ale chodzi o to, że im większy mają potencjał na jeszcze ulepszenia kolejne, że to nie są karty statyczne, takie jak Team of the Week, czy na przykład to Trailblazers, które wyjdzie, prawdopodobnie też będzie statyczne, chociaż kto tam EA wie. Te karty mają największy potencjał na odbicie, bo one będą coraz lepsze z czasem, oczywiście do pewnych granic. RTTK to jest Road to the Knockouts, nie mylić z Road to the Final, one tylko dwa ulepszenia mogą dostać, ale wciąż ludzie bardzo je hypują, a Dodo swoją drogą też jest po prostu świetną kartą i dlatego jest hypowany. Brazylia zawsze idzie w górę, taka jest tendencja rynkowa z reguły w FC. Jeszcze jedna rzecz, do której chciałem się odnieść a propos poprzedniego filmu. Zauważyłem, że w podobnym zakresie czasowym w zeszłym roku karty z RTTK właśnie spadły czwartek, piątek. Tylko nie wziąłem pod uwagę jednej rzeczy. Wtedy były mecze Ligi Mistrzów. Teraz mamy przerwę na reprezentację i Liga Mistrzów wraca później i dlatego Foden wtedy spadł, bo po meczu czy City wygrało, czy nie, pamiętajcie, zawsze prawie tendencja z RTTK jest taka, że sprzedajemy je na hypie przed meczem, a jeśli bardzo chcesz zaryzykować, to sprzedajesz, gdy zespół, z którego masz kartę, jeśli strzeli gola, to wtedy na totalnym hypie sprzedajesz. Po meczu te karty prawie zawsze spadają, więc zawsze sprzedajemy na hypie i dlatego Foden po meczu spadł. Dlatego nie mam takiej ogromnej pewności, czy w czwartek na pewno zobaczymy crash na obecnych kartach, które teraz są w paczkach, jeśli chodzi o właśnie drugą drużynę RTTK. Wciąż uważam, że przez zasób i przez to, że nowa promocja zapowiada się na bardzo mocną, to i tak uważam, że te karty jeszcze powinny zlecieć, szczególnie, że teraz znowu troszeczkę odbiły w poniedziałek, więc ja się w nie póki co nie ładuję. Trudno, jeśli ominę moment, to pamiętajcie, nawet jeśli ominiemy moment i one będą trzymać podobną cenę, albo może nawet troszeczkę urosną, to i tak one odbiją, gdy wróci Liga Mistrzów. To są bardzo fajne inwestycje długoterminowe, tylko pamiętajcie, no teraz mamy tydzień właściwie bez piłki, nie licząc oczywiście naszych reprezentacji różnych, więc to jest dość taki statyczny tydzień, gdzie rzeczywiście ten rynek nie musi jakoś bardzo wywalić w górę, ale w kolejnych tygodniach, no im bliżej będzie Ligi Mistrzów i szczególnie te karty, które mają już jednego wina, ci piłkarze, którzy już mają jednego wina w zanadrzu, są najszybciej odbiją. Teraz porozmawiajmy sobie chwilę o foderze, czyli karty, które używamy do SBC-ków. Chociażby ostatnio wyszedł Beckham. Beckham odrobinę ruszył foder, o czym wam mówiłem w poprzednim filmie, że jeśli zainwestowaliście w foder, to jesteście troszeczkę, no nie zarobieni, ale na pewno troszeczkę foder odbił. Tylko teraz pytanie, czy chcecie z niego wychodzić na tym małym proficie, powiedzmy 1 czy 2 tysiąca na karcie, bo jeśli braliście segment 8.7 do 8.9, to on troszeczkę podskoczył przez Beckhama, przez różne SBC-ki, które tam sobie wychodzą, mimo że jakieś, trzeba sobie powiedzieć szczerze, EA nie daje jakichś powalających SBC-ków póki co, jeśli chodzi o piłkarzy do zrobienia, więc ten foder nie jest jeszcze absolutnie w swoim piku, nie jest jeszcze w cenie bardzo wysokiej. I teraz jest pytanie, czy nie chcecie może, jeśli braliście ten foder wcześniej, nie chcecie przeczekać dłużej, bo z każdym kolejnym dniem, z każdym kolejnym SBC-kiem możemy w weekend, kto wie, dostać może naszą pierwszą losową ikonę, to ten foder będzie dużo wyżej, więc jeśli ja, na przykład ja nie brałem foderu, bo ja wolę flipować karty i tak dalej, znacie mnie, ale znaczy, może i tak jeszcze go wezmę, zobaczę, jeśli w czwartek zobaczę, czy w środę, że trochę foder spadł, to może i tak sobie trochę dobiorę, bo aż szkoda byłoby nie, biorąc pod uwagę, że no w którymś momencie to wywali wyżej. Dlatego jeśli jeszcze macie tego pokroju karty, to musicie sobie zadać pytanie, czy was ten mały profit teraz satysfakcjonuje, czy może lepiej nie jednak przeczekać tego i właśnie na tym drugim dosypie, że tak powiem, w SBC-kach nie sprzedać, kiedy będzie prawdopodobnie sporo drożej. Tylko też pamiętajcie, że w tym roku mamy dużo więcej tego foderu przez babeczki i inne rzeczy, więc uważajcie na niższy foder. Foder od 84 do 86, wydaje mi się, że będziemy dłużej czekać na odbicie, chyba że wyjdzie jakiś SBC, który wymaga specyficzny na przykład dwóch kart 86. No to wtedy foder 86 odbije dużo bardziej. Ale zawsze pewniejsze, i to Wam mówię na każdym filmie, jeśli chodzi o foder, że zawsze pewniejszy jest droższy segment, szczególnie 89 mi się bardzo podoba, który troszeczkę podskoczył, ale wciąż Myślę, że spokojnie ma czas, by być wyżej. A na koniec, przechodząc do mojego klubu, tak jak widzicie, z Bellinghamów wyszedłem, brałem ich po około 315 tysięcy. Grimaldo jednego sprzedałem troszkę za wcześnie, ale to jest ten, którego brałem za 38 tysięcy. Mam jeszcze kilku, mam tak samo Watkinsów i mam jeszcze też Dodo, więc te wszystkie karty mam nadzieję, że dziś zejdą mi z profitem, bo jeszcze rynek powinien, mam nadzieję, że jeszcze przez dzisiejszy dzień będzie trzymał wyższą cenę, ale jeśli macie złote karty, to poważnie zastanowiłbym się nad sprzedażą tego pokroju kart, bo one będą już pewnie tylko spadać. Nawet jeśli dzisiaj będą się we wtorek z jakiegoś powodu wciąż utrzymywać dość wysoko, to to jest ostatni tydzień, kiedy złote karty są tak wysoko jak są. One z każdym kolejnym tygodniem będą spadać. Nie mogę Wam powiedzieć z kryształowej kuli dokładnie, kiedy zacznie się ten spadek, ale na pewno z tygodnia na tydzień zobaczymy, że te karty są coraz niżej, więc ja na Waszym miejscu raczej tego pokroju karty już bym z nich powoli wychodził. Tyle na dziś. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Dzięki za oglądanie, a jeśli chcecie mnie jeszcze gdzieś zaobserwować, to wbijcie na moje live'y na Twitcha, Twitch TV Keinra, zawsze przed 19, prawie zawsze przed 19 możecie mnie tam spotkać, gdzie wspólnie obserwujemy rynek. A jeśli macie subskrypcję Amazon Prime, to możecie też za friko mnie tutaj zasubskrybować i wtedy będziecie mieli dostęp na Discordzie do kanału handlowego, gdzie też codziennie pomagam ludziom w handlu, ale ogólnie mój Discord jest za friko, więc możecie totalnie wbijać. Wszyscy ostatnio bardzo licznie wbijacie, za co wam bardzo dziękuję, bardzo fajnie się społeczność rozwija, więc bardzo wam za to dziękuję. Codziennie sobie tutaj ludzie ze sobą rozmawiają i też sobie pomagają, nawet jak mnie na nim nie ma, więc wbijcie. Dzięki piękne jeszcze raz za oglądanie. Widzimy się już niedługo w kolejnym materiale i oczywiście na live'ach. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia.